Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy w FIFA czternaście. Witam się z wami DeeJayPallaside i kontynuujemy naszą serię, moi drodzy. Ostatnio grałem z Wombim sobie tego mecza, którego oglądaliście. Teraz z powrotem wracam do ligi. Przegrałem cały jeden sezon i utrzymałem się w lidze, więc jest spoko. Stwierdziliście, iż, znaczy jeden z użytkowników stwierdził, że jestem debilem z racji tego, że mam Sturridge'a z lewej strony, a Jovetic jest z prawej, więc ich zamieniłem. Zobaczymy, czy to połączenie będzie wyglądało o wiele lepiej, czy cokolwiek mi to e, tutaj ułatwi. Koleś ma osiemdziesiąt cztery ogólnej oceny tego teamu, który tutaj widzicie. W większości składa się, widzę, z Hiszpanów, czyli z hiszpańskim składem dzisiaj będziemy grali.
Pierwszy mecz tego sezonu.
Um, o Jezus, deszcz.
Na pewno będą chcieli rozpocząć go jak najlepiej.
Jak ja dawno nie miałem deszczu na Fifie i, i to będzie lipa.
Startują na samym dole, ale zobaczymy, na co ich stać.
Boję się, bo nie lubię. Piłka zupełnie inaczej zachowuje się w warunkach pogodowych, takich jakie są teraz.
Niekorzystne warunki atmosferyczne. Padający dzisiaj deszcz z pewnością nie ułatwi piłkarzom zadania.
To co, jak, jak będziesz grał? Muszę rozbadać najpierw tego gościa, żeby cokolwiek mu zrobić. O nasze pierwsze przejęcie piłki do góry wysuwa się.
Laskoślina przejmuje piłkę w strefie obrony rywala.
Proszę bardzo. No jak, jak, jak? Kurwa, jak był spalony.
Trochę sekundę później ruszył do tej piłki, a bramkarz
No ja pierdolę, minimalnie. Panie Boże, widzisz i nie grzmisz. A może zagrzmi, bo jest w sumie... W sumie deszcz na stadionie, więc zobaczymy. Gramy na Santiago...
Pedro.
Santiago? Boże, na Stamford Bridge! To nie Santiago Bernabeu, to mój stadion. Piękny, kochany i wspaniały.
Czy uderza?
A tutaj już spalonego nie było.
Pewna interwencja.
Wyjebane już po prostu.
Piłka poza linią końcową i rzut rożny.
FIFA mnie nawet oszukuje. Normalnie porażka.
Ależ kapitalna interwencja na koncie Stalowca.
Ale wyszedł tam Willian, kurde, z Czechem się po... pokłócili. Ej, faul!
Sędziowie przerw dobrze, zagrę.
Faul! Kurwa, dawaj mi tam piłkę, cię pierdolę.
Rozpoczną od rzutu wolnego.
Się kurwa skończy. No. Zagraj tutaj, proszę bardzo. Teraz do Williana ładnie wysuń. Willian, zatrzymaj się, wróć, wróć do środku i teraz, teraz! Nie, nic z tego.
Ależ spanikowany wybijał tę piłkę.
No i przejęcie. I chuja. I tracimy, moi drodzy, i tracimy standardowym ustawieniem. No i proszę bardzo, Yaya Touré przejmuje.
Strata w wejściu do boiska. Strata i przy piłce rywale.
No, oj, oj, Wayne Rooney.
Rooney odbiera piłkę przeciwnikom.
Wayne Rooney. Co zrobi?
Z tego miejsca można strzelać.
Do na niego. Do na niego. Tam się trochę pokłócili, że będzie z tego gol, nic z tego niestety.
Dośrodkowanie.
Ale mamy out dla nas, na naszą korzyść. Dobra, spokojnie, Ashley.
I
Nie, do kogo za... No jak? No, no nie chciałem, żeby zagrywał do kurwa Rooneya.
przerywa sędzia, Rooney na spalonym.
Ja chciałem, czy tam do Joveticia. Chciałem, żeby to zagrał to do... Oj, oj. Chciałem, żeby zagrał to do Williana.
Pedro.
Ale FIFA różnie czyta tryby analogowe.
Ależ ładne techniczne zagranie.
O, górne podanie, takie krótkie, krótkie. No, mm. No nie powiem.
Brawo!
Naciska przez obrońcę piłką za linię.
Brawo! Uuu! Najlepsza akcja na świecie! Wybiec... Kurwa! Coś ty Czechu odjebał! Jezus! Ja się śmieję z...
No nie było zagrożenia zagranie, piłka poza boiskiem.
Śmieję się z gościa, a sam... Sam Czech, kurwa, kombinuje jakieś tryby maniany. Nie wiem dlaczego, ale dzisiaj na przykład jak włączyłem mojego pada, to on zaczął dziwnie świrować, yy, bo... Nie, nie rzucałem nim, on jest... On jest...
Pedro.
Yy... On jest cały.
No zastanawia się, czy nie strzelać.
Nic, żadna część u niego jeszcze nie ucierpiała. I raczej nie ucierpi.
Nani. No jest wybornym technikiem, niezwykle ciężko odebrać mu piłkę.
Bo... Kurde, teraz słaba piła. Z racji tego, że ja nim nie rzucam, staram się dbać o sprzęt, który posiadam.
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało.
I ześwirował mi tak, tak, właściwie to było w komputerze bardziej, bo wyświetliło, że mi program Xbox coś tam przestał działać, Xbox Stats?
Benzema.
Bo wiecie, to jest pad od y, Xboxa.
Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala.
Znaczy on działa z...
Czy to wykorzysta?
Ładnie, brawo, ładny gol, y, Pedro.
Jest okazja?
On działa normalnie z Windowsem. Jakby ktoś chciał takiego pada kupić, to on jest dostępny. O, coś takiego robi, zobaczcie. Widzicie? On jest dostępny normalnie za, ja wiem, sto dwadzieścia sto trzydzieści złotych, coś takiego kupicie z takim, z takim kontrolerem, który, bo on jest bezprzewodowy, który będzie działał normalnie
Gol trafił za podanie. Tak, znakomite. Widać doskonały przegląd pola. Staric.
i będzie łapał wam sygnał. I właśnie o ten sygnał chodziło, o ten cały sygnał się rozeszło, bo mi pogubiło się to wszystko. Dobra, widzę, że z tym gościem nie będzie łatwo.
Diego Costa. Próbuje wślizgiem.
Oj, ale teraz piła do Rooneya.
To musi być gol! Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
Wayne Rooney i wybronił.
Oddaje strzał.
Nie uderzałem z fałszu.
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Więc mamy rzut rożny, może z rzutu rożnego coś wyjdzie. Tam Kompany w tyle. Kompany, oj!
Dobrze uderzył głową.
Jovetic, ale nie trafia.
No wyszedł mocno do góry, ale nie ma gola.
Szkoda.
Ciągnął się rzeczywiście jak struna.
No ciężkie warunki atmosferyczne trafiły mi się do grania.
Nie sięgnął tej piłki. Widać, że ćwiczyli ten fragment na treningach.
Oj, Jovetic.
Obrona chyba było zbyt daleko, by można było ją pokonać.
Jovetic, pierwsza piła, ale zbyt łatwa piłka, żeby wybronił to. Chciałem uderzyć z pierwszej, ale wolałem przyjąć moim Jovetic. Ale, ale tam kosa!
Jednak sędzia nie przerwał gry.
Boże! Ale będzie bolała kartka za to.
Dobre przejęcie obroni. Brawo.
Będzie bolała kartka. <laughs> O ja już... Mam, no czerwona to to nie jest, bo sędzia nie gwizdał od razu, ale żółta jak najbardziej. Ej, przeszedł mnie?
No i zdołał się zatrzymać wślizgiem.
Do tyłu wybijamy. Oj, prosto w ręce zawodnika.
Dobra okazja.
Dobrze, Petr Czech!
Chwycił tą interwencją.
Wow! Wielkie brawa. No i leci już sędzia.
Od kapitan zespołu grać dalej, ale faul był ewidentny, nie zapomniał o nim.
Żółta kartka <laughs> dla Joveticia oczywiście.
Tak, słuszna decyzja, żółta kartka.
Oj, normalka, standardowo. Ale kosa była prawilna. O, tu tak wleciał od tyłu, że och ja jej. Nie, Petr Czech, zostań.
Skutecznie obrońca wybił głową.
O, rzut karny!
Tak jest, rzut karny.
O mój Boże.
Nie wahał się arbiter i sięgnął po żółtą kartkę.
Nie czerwoną. Dobrze, wow.
Zupełnie nieudany niebezpiecznego grę.
M- muszę się chyba opanować z tymi kosami trochę. O Jezu.
Szczęście sędzia był blisko całej sytuacji i słusznie odgwizdał przewinienie.
No nic, dobra, spróbuję wyczuć gościa. Ale ciężko będzie. No nie, dobra. Uwaga, rzucam się w lewo. O, dupa.
Strzał! Nie dał bramkarzowi żadnych szans w tym uderzeniu.
Cesc Fabregas. Brawo, brawo typie. Strzeliłeś mi gola z karnego. O, kurwa, nie zejstraj się.
Nie dał żadnych szans. Bardzo dobre uderzenie.
Łohohoho.
Do rzutów karnych trzeba mieć stalowe nerwy i dużo pewności siebie.
Dobra. Jedziemy. Jaja Touré. <laughs> Trzeba uważać teraz z moimi... Ej! Kurwa, oddaj mi piłkę. Zagranie do bramkarza, czyli coś w stylu takiego Pro Elonoba. Może skrzydłami zacznę biegać.
Odzyskali piłkę w środku pola.
Może skrzydła. Aha, łe, ja widziałem, jakby ta piłka normalnie leciała po boisku.
Xavi.
No z tymi żółtymi kartkami to może nie będę wciskał, e, moi drodzy, X-a.
Seria pięknych podań.
Oj, teraz zajebie to.
Czy to wykorzysta?
No właśnie, gol.
Uderza! Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie!
trzy zero! Wow, a to dopiero która? trzydziesta szósta minuta.
Kolejne trafienie, warte zobaczenia piłce.
No dobrze idzie gościowi. Tylko wiecie, ja teraz jakoś e, nie utrzymuję kontaktu z Fifą, że tak to ujmę.
Przewaga rośnie. Widać, że nie rezygnują z szans strzelania kolejnych bramek mimo przewagi.
Czy, czy Sturridge ma kontuzję?
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili.
Albo mi się wydaje, albo Sturridge ma kontuzję, ale zaraz to obadam. Dobra, do Ashley Cole'a.
Perfekcyjnie podcięta piłka, wspaniale.
No i nie przejął. Jeżeli przejmę piłkę moim Sturridge'em, to zobaczymy,
Sergio Ramos.
czy on ma... Nie, no nie ma.
Dos Santos.
To nie wiem, dlaczego tam wyglądało, jakby musiał się denerwować.
Piłka wędruje jak po sznurku.
W ogóle wielkie gratki dla Justyny Kowalczyk,
No piłkę odebrał i bez straty.
bo to, co zrobiła ostatnio na, na olimpiadzie, ten bieg z,
Jest szansa! No trafił wprost w bramkarza.
ze złamaną nogą tam chyba w śródstopiu, czy, czy coś takiego, to naprawdę wielki szacun. I tutaj wtedy widać, moi drodzy, tego skyla. Jovetic do Sturridge'a, ale dupa.
Obrońca trochę spanikował, ale oddał zagrożenie.
Nani, Nani. No i tam przewrotka miała być, ale Wayne Rooney się nie popisał. Niestety. Ale spokojnie, może jeszcze to odrobimy, wiecie. Nie można się poddawać do dziewięćdziesiątej minuty. No dobra, do osiemdziesiątej, jeżeli wiecie, że przewaga zawodnika jest zbyt duża.
Czy utrzyma się przy piłce? No, może centrować w pole karne.
Oj!
Ależ...
Ta piłka była tak groźna, że nawet gdyby bramkarza nie było w bramce, to i tak bym to wybronił. Bo ktoś by podbiegł po prostu do tego. No śmieszne, śmieszne. Śmieję się z gościa, a sam gram gorzej. No, to jest D J, no, no brawo, no świetnie.
Pedro. No, dba o wyrzucenie bramki rywala.
ŻiŻej taki dobry. Kurwa, ja wolę nie wiedzieć, jaką on ma, moi drodzy, ball possession, no tak.
Długi okres wymiany piłek. Czy to wykorzysta?
Bo to będzie zbyt... Yy...
Pierwsza dość jednostronna połowa poza nami.
Kurwa, nie, naprawdę. Trzeci odcinek, w którym wyprowadzam kontrę.
Jeden trzy zero.
Sędzia oczywiście gwiżdże na połowę.
Jak patrzę na statystyki po tej pierwszej połowie, to nie dziwię się, że wysoko prowadzą Fusy.
Jezus! No, pięćdziesiąt osiem procent posiadania piłki, no to ma o wiele, wiele więcej.
Masz rację, we wszystkich elementach gry byli. Rozpoczęła się druga połowa tego jednostronnego widowiska.
No, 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 no. Kurwa, ale podanie do Sturridge'a teraz Rooney zrobiłeś. Że o ja pierdolę. Wyjdź na aut tą, z tą piłką.
Pedro.
Dawaj, dawaj! Kurczę z nim. Willian! Za co ci płacę bananami? Za co? Jesteś murzynem, zrób coś. Idź na pole bawełny, jeżeli nie potrafisz odebrać piłki.
Benzema.
Czuję się jak biedne dziecko w piaskownicy, które nie ma zabawek.
Czy to wykorzysta?
Brawo, wypierdoliłeś się Benzema. Nie powiem jak bardzo. No i chuj. Chciałem się pobawić, ale nic z tego widzę.
Strata w środkowej strefie boiska.
O, czekajcie, bo nie straciłem. No! Dlaczego przejmujesz moje piłki? Dlaczego?
Benzema.
Kurde. Myślę nad y, zrobieniem nowego składu, takiego taniego w miarę.
No jak w dobrych chęciach teraz się skończyło. No i faul. Złe podanie i strata w środku pola.
Y, to znaczy, moi drodzy, wydać jakieś piętnaście tysięcy i stworzyć skład, który pokazać wam, że one też są dobre.
Benzema. I teraz takie podanie do Rooneya.
Będzie spalony? Czy teraz Rooney dojdzie? No jeszcze spalony. Super.
Spalony zawodnik zbyt szybko wrócił do piłki.
E, pokazać wam, że takie składy też są fajne, bo gadałem z Wumbadem i on stwierdził, że może zrobimy właśnie taką serię, że on będzie mi robił składy, ja będę je kupował. Bo w sumie gdybym sprzedał jednego zawodnika, dobre zagranie typie, gdybym sprzedał jednego zawodnika w moim teamie, to już mam praktycznie na kilka takich składów, bo moi zawodnicy w składzie są ogólnie, brawo na nich.
To nie jest aut do rywali. Sturridge. Nani. Ewidentny błąd, miał sporo czasu i miejsca.
Są naprawdę drodzy i niektórzy kosztują naprawdę masę pieniędzy. I powiem wam też, że te warunki atmosferyczne są chujowe.
Odegrał do bramkarza i słyszą Państwo reakcję publiczności.
Jeszcze teraz do mnie dzwonią, niestety odebrać nie mogę.
Pedro.
O Jezus, Luis. Mnie rozpraszają, kurde.
Benzema.
Później dzwoni ktoś do mnie i walcz z Benzemą. Dobra, William. Ej, prze... chuju, przepchnąłeś mnie z barka, teraz gleba.
Sędzia nie przerywa gry, stosując przywileje.
Tutaj też kurwa gleba.
Próbuje wślizgiem. A pozwolił grać dalej, ale teraz dobra decyzja.
No co jest? Co kurwa, i dasz mi żółtą kartkę, myślisz, że jesteś fajny?
Sędzia świetnie zinterpretował ten fragment gry.
No, fuck you.
Tak, sędzia puścił grę, ale kary nie odpuścił.
Czemu pokazujesz? Ej, ale to nie był William, tylko to był Ashley Cole, to co pokazywał przed chwilą.
A i że tutaj gdzieś był niby faul. Ja jestem ciekaw, w którym kurwa momencie. Jeszcze pięć razy zmień zawodnika. Pięć razy.
No, strzał obroniony.
Oj, oj.
Tak, chociaż to na pewno jest niespodzianka.
No widać, koleś ma skyla.
No tak, widzimy w powtórce. Mocny strzał, precyzyjny, ale też znakomicie broni bramkę.
Strzela tutaj dobre place'y. Nie Czech, nie wychodź.
No i popatrzmy, strzał mocny, ale czas na
Dobra, wyprowadzamy kontrę, panowie. Lecimy, lecimy. Walker, dziewięćdziesiąt dwa tempa. Proszę bardzo, jak robi. Proszę bardzo. Taka kontra,
Ależ niesamowity atak obrońcy.
że chuja z tego wyjdzie!
Może się wypchnąć przeciwnikowi linię.
Kurwo!
Jeśli powiem, że to, co widzimy i słyszymy, to najdelikatniej mówiąc bryndza, to co ty na to?
Aż mnie jaja zabolały. No ja pierdolę.
Yy, tak, ale jeszcze na dodatek nie z Podhala.
Kurwa, wszyscy z żółtymi kartkami. Co się dzieje z tym składem?
Przejęcie w obronie i koniec ataku.
Panowie, jeżeli biegnie... Ej, teraz mnie jaja bolą. Poważnie mówię.
Pedro.
Jeżeli biegniecie, to weźcie coś, róbcie. Nie, zrobię mm, pressing i zrobimy atak drugim skrzydłem.
Xavi.
O, bo dobra, właściwie pressing ustawimy.
Nani.
No, Nani, dobre zagranie do Joveticia, ale nic z tego nie wychodzi, czy tam do Rooneya.
Xavi.
Tu jest Jovetic, to było do Rooneya ewidentnie.
Benzema. Dobre przejęcie podania w środku pola.
No nic, no koleś... Kurwa, już myślałem, że za chwilę czerwona będzie.
Czy to wykorzysta?
Petr, Petr!
Piłka odbija się od słupka.
Supek, dobrze. Nie będziemy przegrywać jeszcze bardziej. O dziwo. Wayne Rooney. O Jezus, czekajcie, bo teraz Rooney ma piłkę.
Dobra sytuacja, już nie Ładnie zrobił.
Lewą nogą! Siedzi!
Szkoda, że tak późno obudzili się piłkarze.
Myślałem, że już to nie wejdzie.
Ryzyko i tak bardzo wysokie.
No ale nic, siedemdziesiąta czwarta minuta to dopiero trzy jeden.
Myślę, że ta bramka zaskoczyła nas wszystkich.
Czyli mam jakieś, moi drodzy, piętnaście minut do dwudziestu na odrobienie jeszcze dwóch goli, żeby doprowadzić do remisu.
Rzeczywiście w tym spotkaniu nic tego nie zapowiadało. Oni mieli ogromną przewagę. Bramkarz po tej akcji mógł tylko patrzeć, jak piłka wpada do siatki.
A to jest dopiero remis.
Kolo Touré teraz.
Zagraj, zagraj dobrze do Sturridge'a. Sturridge i mamy rzut rożny.
Będzie rzut rożny.
Zagramy krótko. Zagramy krótko do Joveticia i wypiąstkował.
No i wypiąstkował w pole.
Będzie na out? Czy dojdzie do tego? Nie, doszedł. Ojebany.
Odzyskali piłkę w środku pola.
Zagraj do góry. Za mocna piłka.
Źle zagrana piłka i jest out dla przeciwnika.
Aj, no widzicie, warunki atmosferyczne nie pomagają, bo gdyby tutaj nie było deszczu i murawa byłaby nieco bardziej sucha, no to ta piłka wyszłaby wtedy na out. Wtedy jest przewaga na moją korzyść.
Dos Santos.
Kurwa, latają tymi wślizgami. Benzema.
Dobra, i wyprowadzamy kontrę. Aha, na tym się kończy chyba moja kontra. Chociaż, o, czekajcie, Willian. Nie, no nic z tego.
Przejęcie piłki pod własnym polu karnym, dobra interwencja.
Nic z tego, bo dzisiaj te, widzę, zagrania nie są dokładne.
Fantastycznie, no, jestem pełen uznania za to podanie.
Bo leci gdzieś tam podanie, to podanie odgrywa się gdzieś tam do boku i na tym się kończy.
Ależ precyzja, kapitalnie to zrobił. Świetne podanie, no strzela!
No i gol.
Ależ wspaniała bramka.
Nie, nie odrobię tego już, to jest już przegrany mecz. Aczkolwiek no gola strzeliłem.
W tej sytuacji jedyne co mu pozostaje, to modlić się o szybki koniec meczu.
Tylko zastanawia mnie to, że ja wychodziłem Petrem Czechem i ja go zrezygnowałem.
Nie wahał się w ani przez moment.
W sensie, że nie miał wychodzić dalej.
Niezwykła precyzja.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo.
No ale cóż, no, zrobił swoje. Zastanawiam się, czy nie wprowadzić Harta na jego pozycję, bo ostatnio to, co odpierdala, to jest naprawdę pożal się Boże i dlaczego mi to robisz?
Kilku na strzału.
No ale nie wiem, no zobaczę, jeszcze się zastanowię nad tym.
Xavi to świetny technik.
Oj!
Potrafi kierować akcją, jest najcelniej podającym zawodnikiem w lidze. Podejrzewam, że będzie dzisiaj znowu niepodzielnie panował w środku pola.
Tak, w lidze? W jakiej lidze? Chyba nie w mojej. Dobra, Walker.
Walker.
Ale on to przegra znowu. No właśnie. No takie życie.
Pospieszył się z tym podaniem, nie było tam partnerów.
Kurwa, to było dośrodkowanie. Rozumiecie to? On to dośrodkowywał. Ja... No nic, dobra, moi drodzy. To by było na tyle w takim razie w dzisiejszym odcinku. Ja was już zapraszam do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka facebook kropka com slash DeeJayPallaside and thumbs up oraz do mojego sklepu z koszulkami D J Pallaside kropka p l, to macie na mnie. Możecie zobaczyć. No i cóż, poczekamy na końcowy gwizdek. I nie będę was już dłużej męczył i siebie, bo generalnie już mi szczena opada na temat tego, co oni robią. Do góry Sturridge jest, o właśnie. Może jeszcze coś strzeli.
Czy to wykorzysta? Szansa!
O ja pierdolę. Tyle.
Gwizdek i koniec meczu.
Trzymajcie się. Pa, pa. Jeszcze zobaczymy tylko końcowe staty może. Hej.